Księże arcybiskupie, mamy wielki zaszczyt podzielić się z Tobą naszą radością, którą jest nadanie szkole imienia Jana Pawła II.
Ukochani, jest w Ewangelii taka jedna scena, gdy Jezus mówi do swojego otoczenia, do słuchaczy tak. Szczęśliwe wasze oczy, że widzą to, co widzą. I szczęśliwe wasze uszy, że słyszą to, co słyszą. I chciałbym to zdanie Jezusowe odnieść do nas wszystkich, którzy żyjemy współcześnie i jesteśmy jedynymi świadkami tego, że na przestrzeni tych 2000 lat, gdzie papieżami byli Włosi, Francuzi, Niemcy, Hiszpanie, że na tej przestrzeni po raz pierwszy również następcą świętego Piotra został nasz rodak, Polak, Słowianin. Szczęśliwe wasze oczy, że oglądają to, na co patrzą i słyszą to, co wy słyszycie.
Pani dyrektor, melduję społeczność Zespołu Szkół w Miłakowie gotową do uroczystości nadania imienia Jana Pawła II i sztandaru zespołowi szkół.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Z dumą przekazuję Wam sztandar, który od dziś jest naszą wspólną własnością. Nieście sztandar wysoko, rozsławiajcie imię patrona Jana Pawła II. Strzeżcie sztandaru oraz brońcie jego honoru.
Ślubowania. Podnosimy.
My, uczniowie Zespołu Szkół, ślubujemy dbać o honor szkoły i rozsławiać jej imię, wcielać w życie ideały naszego patrona Jana Pawła II, kształtować postawę człowieka otwartego na problemy innych, życzliwego i tolerancyjnego, zdyscyplinowanego i pracowitego, wzorowo wypełniać obowiązki ucznia dla dobra szkoły, środowiska i ojczyzny. Ślubujemy!
Poślubowania. Et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Nie, proszę bardzo, proszę bardzo.
Proszę uprzejmie.
To wspólnie. O, dobrze.
Wśród szkół tysiąca na polskiej ziemi tyś Nam najbliższa, wielką Twą dumą zawsze być chcemy i spełniać Twe marzenia. Z nadzieją w lepsze jutro, zwycięstwem ogrom serc, ideą wartość człowieka to być, nie tylko mieć. Z nadzieją w lepsze jutro, zwycięstwem ogrom serc, ideą wartość człowieka to być, nie tylko mieć. Jesteś skarbnicą tego, co piękne, mądrości oraz wiedzy. My Twego dzieła nie zmarnujemy, swe życie przeniesiemy.
Jaką jest posiłek.
Dla niego.